Z Facebooka w dziwnych okolicznościach znikają zdjęcia. Gruby temat. I teraz pojawia się zagadka. Czy jeśli ja w pączku umieszczę zdjęcia, które naruszyły zasady Facebooka, narażę się na zbanowanie? Przekonamy się już dziś.
Mystery.
Zdjęcie pierwsze. Niektórzy pokazują kaloryfery, a tutaj facet pokazał swój boiler. Można, można. Kolejne zdjęcie. Facebook bardzo, ale to bardzo nie lubi kobiet, które robią sobie fotki podczas karmienia piersią. Ale w tym wypadku wątpię, żeby kobieta na stojąco karmiła piersią podczas prezentacji tortu urodzinowego. Facebooku, pójdź po rozum do głowy. Kolejne zbanowane zdjęcie. Jakiś tam koncert, jakiś tam misiek, no i niefortunnie, no ten mikrofon, no. No dlaczego, no, człowieku, dlaczego masz takie skojarzenia, jak na to patrzysz? Ty. No i ostatnie zdjęcie. I tutaj mamy przykład tego, że Facebook po prostu nie lubi, gdy ludzie są zbyt radośni, a zwłaszcza gdy są radośni razem ze swoimi pociechami. Może być też taka akcja, że jakiś Facebook ma taki filtr i patrzą na to, ile nagości, ile gołej skóry jest na danym zdjęciu. No i na tym zdjęciu widać, pani nie ma anoreksji, więc tego, prawda, ramienia jest dosyć sporo, więc pewnie stosunek, prawda, ubrania do rozebrania był za duży i po prostu skasowali. Ja już mówiłem to, ale powtórzę raz jeszcze. Facebook.
To zło.
Właśnie zjadłeś pączka.
Dla tych wszystkich, którzy nie wiedzą, co trzeba zrobić po obejrzeniu pączka, proszę dać łapkę w górę, subskrybować na YouTubie i polubić fanpage Marioli Pączka. Także to trzeba zrobić. Trzymajcie się ciepło. Pa!